Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt w horoskopie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, witam Cię bardzo serdecznie i zachęcam do subskrypcji tego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco i abyście nie przegapili kolejnych filmów na moim kanale. A na pewno wiele rzeczy może Was zaciekawić, skoro tutaj trafiliście. Pamiętajcie, słońca, horoskop jest horoskopem ogólnym, nie z każdym wszystko będzie rezonowało i do każdego pasowało. Także jeżeli ktoś potrzebuje porady indywidualnej, zapraszam serdecznie do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Zobaczmy, moi mili. Bliźnięta i dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Wyciągniemy sobie jedną kartę na ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok z Arkan Wielkich i zobaczymy, jaka tutaj główna energia dla Was, moi drodzy, będzie i na co powinniście szczególną uwagę bliźnięta w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zwrócić. Jakie będą oczywiście ostrzeżenia dla Was. <clears throat> Numerologicznie to będzie siódemka, więc bierzemy siódmą kartę od góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i siódma karta dla bliźniąt, zaraz ją odkryjemy i zobaczymy, cóż los tutaj szykuje na ten nowy rok dla bliźniąt. A kartą na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok dla bliźniąt będzie? No pięknie, będzie to karta świata. Moi drodzy, jedna z najlepszych kart w tarocie, także na pewno jest to ogromny powód do szczęścia i do radości. Przede wszystkim karta jest kartą regeneracji, czyli uda Wam się zregenerować po jakichś ciężkich zdarzeniach z ostatniego roku. Moi mili, dużo podróży, dużo przemieszczania się, co dla niektórych bliźniąt nawet podróże zagraniczne. Wy kochacie i uwielbiacie się przemieszczać, bo jesteście bliźniętami, a to po prostu leży w waszej naturze i nie ma w tym nic złego. I w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będziecie sobie mogły na to pozwolić. Jeżeli chodzi o pracę i o finanse, cudownie i fantastycznie. Szukasz pracy w nowym roku, znajdziesz pracę, która będzie spełnieniem twoich marzeń oraz twoich oczekiwań. Jeżeli pracujesz, fantastycznie, nadal będziesz pracować i będziesz tutaj miał, miała szansę na spełnienie, na awans, podwyżkę, czy też jakieś podróże i przemieszczania się związane ze sferą zawodową. W finansach również bardzo dobrze. Będziesz miał, drogi bliźniaku, wystarczająco dużo pieniędzy na to, aby wyłożyć je i zainwestować w te podróże, wyjazdy, wycieczki i wakacje, które tak bardzo kochasz i na które cały rok tak bardzo oczekujesz.
Jeżeli chodzi o miłość, no to tutaj, moi drodzy, różnie kwadratowo i podłużnie. Dla singli. Dla singli zdecydowanie wolność, wolność i swoboda, tak? Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Tutaj, moi drodzy, dobry czas dla osób, które szukają wolnych związków. Tutaj będzie możliwość dużej ilości romansów, dużej ilości mm, poznawania nowych osób. Ale no niestety karta świat nie przynosi nam tutaj stabilności, czyli możesz poznać dużo osób, możesz wejść w różne znajomości, czy też różne romanse, ale jeszcze tego jedynego możesz niestety w tym roku no nie znaleźć. A jeżeli chodzi tutaj o osoby w związkach, o nic się nie bójcie, nadal będziecie w swoim związku. Natomiast mam pokazane, że możecie się troszeczkę oddalać od swojego partnera. Nie mam tutaj zakończenia, co prawda, ale widzę tutaj takie fizyczne bądź mentalne mm, oddalenie się. Nie dziwiłoby mnie to, gdyby w tym roku twój partner lub ty, któryś z was wyjeżdża gdzieś do pracy dalej i przez to no jest tutaj niestety odległość, utrudniony kontakt, a wiecie jak to jest z tymi związkami na odległość. Czasami trudno je utrzymać, bo nie ma tej fizycznej bliskości. Cóż dalej, moi mili? Teraz troszeczkę o zdrowiu bym tutaj wspomniał. Jeżeli chodzi o zdrowie, no to dobrze, nic złego się tutaj nie stanie. I też jest to karta podpisana tutaj w tej talii regeneracją, czyli to będzie regeneracja zdrowia. Jeżeli tobie, bliźniaczku, coś dolega, no to ty wyzdrowiejesz, tutaj twoje siły witalne się naprawią i będzie bardzo dobrze. Natomiast jeżeli mam się do czegoś zdrowotnie przyczepić, no bo zawsze się ktoś znajdzie, kto będzie miał problem, no bo nie czarujmy się, my żyjemy w fizycznej materii. Przede wszystkim dolegliwości cywilizacyjne, czyli wszelkiego rodzaju problemy związane ze zdrowiem natury psychicznej, ale również też alergie, no i mm, jakieś tutaj sprawy związane z cukrzycą, co dla niektórych bliźniąt mogą okazać się istotne, dla niektórych bliźniąt. Ogólnie rok fantastyczny, także korzystajcie z tej pięknej energii, jaką dla Was tutaj mam. Ślicznie dziękuję, moje słońce, za to, że jesteście. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie serduszko w komentarzu, aby Wam się wiodło w nowym roku. No i jeżeli ktoś z Was chciałby taką kartę na nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, ale dla siebie, taką indywidualną, właśnie z takim fajnym opisem jak tutaj yy, robię, no to jest taka nowa usługa w mojej ofercie. Jeżeli ktoś chce, to zapraszam mailowo do kontaktu. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Pa, pa.